Dziś grzesznik chce być dla siebie mądrością, aby przez to być pozorną bezgrzesznością. Kto traci odniesienie do Boga, patrzy w siebie, widzi siebie i staje się obiektem kultu własnej osoby. I rozpoczyna się, jest kontynuowany proces samousprawiedliwienia i uczynienia życia bezproblemowym. Wtedy myśl o Panu Bogu, jeśli zachodzi, czyni Pana Boga środkiem do celu własnej doskonałości. To dramat rozpoczynający się, który ogarnął świat i o zgrozo rzymskich katolików również. Dobre samopoczucie celem bytowania. Taka koncepcja życia jest szczytowym samozakłamaniem. A jednak zachwyt nad sobą i postawienie swojej racji w centrum sprawia, że ludzie siebie nie kwestionują, grzechów nie widzą, grzechów nie wyznają, za grzechy nie żałują, stają się obiektem samozadowolenia. Mimo że noszą w sobie rozpacz, to chodzą wraz ze straszliwym oczekiwaniem, by ich kochać i nie oczekiwać od nich zmiany. Wszyscy głodni miłości czekają na tego, kto ich przyjmie, jakimi są. I oczekują tego od Boga, aby Pan Bóg ich życia za grzech im nie poczytał. Jeśli człowiek jest już tak ważny, bo ma rację i z powodu tego, że ma rację, to siebie nie kwestionuje i się nie nawraca, to któż go uratuje i kto przyjdzie jemu z realną pomocą? Postawa która wyklucza skruchę, czyli kwestionowanie siebie z wołaniem o miłosierdzie, postawa ta czyni człowieka praktycznie nienawracalnym i Pana Boga czyni bezsilnym, bo taki on nie chce łaski od Boga. Pierwszą, najkonieczniejszą łaską dla niego byłaby skrucha, pojednanie się z Bogiem. Ale jak tu się pojednać z Bogiem, skoro człowiek uważa, że jest dobry i grzechów nie ma? Tylko ludzie go skrzywdzili. Świat się na nim nie poznał, nie trafił jeszcze na sytuację, na człowieka, na okoliczności, w których mógłby wybrzmieć w swej bezproblemowości i samouszczęśliwieniu. Te i inne samozakłamania to owoc zgorszenia przełkniętego przez całe pokolenia, które było modelowane przez przemysł propagandy w rozmaitych środkach przekazu i oddziaływania, tak by ludzie zgubili nawet ślad Boga w życiu swoim. Kto słucha świata, siebie nie zna, sobie szkodzi i Boga nie pojmuje. Najbardziej człowiekowi jest potrzebne grzechów odpuszczenie, a w życiu codziennym wdzięczność, bojaźń Boża, czyli uważność na to, by nie wchodzić w sytuację grzechu, by sobie nad to nie pozwolić. Jest rzeczą charakterystyczną, że ludzi wstrzymuje od zła czasami ludzkie oko, ale Boga mają jakby za ślepego. A przecież jeżeli już, to widzi tylko i zawsze Bóg. Bóg widzi, Bóg słyszy, Bóg wymaga. Bóg oczekuje i daje. I Pan Bóg chce Ciebie w swej wypiększonej jakości, kiedy przez współpracę Twoja osobowość będzie coraz bardziej intensywna w miłowaniu, w mądrości i w poznaniu prawdy. Niech Ci na tym zależy, by rola Boga w Twoim życiu była najwyższa, całkowita i by nie było tam jakiejś alternatywy konkurencji, bo czyż może być cośkolwiek nad Boga i Jego wolę? Wszak Jego wola jest najlepszym prezentem dla Ciebie. Jest darem, z którym idzie Boża moc, Boża łaska do usprawiedliwienia, byś w swej jakości był coraz bardziej intensywny, byś piękniał w oczach swoich, w oczach Boga i był coraz bardziej użyteczny dla ludzi. Tego Ci trzeba. Tymczasem Tobie grozi postawa tego syna, który mówi Bogu: tak, pójdę do winnicy pracować, ale nie poszedł.
Obiecać jest łatwo, wypełnić obietnicę jest trudniej. To już lepiej być tym, który się waha, kwestionuje, nie chce się jemu, ale się zastanowi, opamięta i pójdzie pełnić wolę Ojca. Ta przypowieść mówi o Tobie i o relacji między Tobą a Panem Bogiem. Dar Boży zawsze jest zleceniem. Ze zleceniem jest związana jakaś łaska, która ma Cię przeobrazić, przemienić, przeniknąć, abyś nie ostał się, jaki jesteś, bo to, jaki jesteś, jesteś z siebie niezadowolony, niedopełniony, nieszczęśliwy, ponieważ życie cię boli. Sytuacja jest do wytrzymania jeszcze przez chwilę, a później chciałoby się, żeby było inaczej. To z powodu oczekiwania i nadziei, że przed tobą jest przyszłość z Bogiem, jeszcze żyjesz. Bo wiara jest również czekaniem na największą łaskę życia, jaką jest łaska zbawienia. I kto ma wiarę, cierpliwie czeka i wytrwa w tym oczekiwaniu, a w usprawiedliwieniu dozna tego, że Pan Bóg go powoła do siebie, kiedy zakończą się wszystkie próby ziemskie i będzie mieć udział w życiu Pana Boga. Dzisiaj jesteś jak wydany w ręce ludzi i w ręce samego siebie. Później będziesz jak już nie jak wydany, tylko obdarowany miłością Boga, której praktycznie oczekujesz, nawet o tym nie wiedząc, bo to jest Twój naturalny głód, naturalna potrzeba Twego człowieczeństwa, jest nią potrzeba i głód Pana Boga. Jeśli narastająca rola Boga w życiu Twoim będzie akceptowana i będziesz coraz bardziej pozwolił Panu Bogu, aby wchodził w sprawy Twoje, jeśli tak się będzie działo, to się będziesz uświęcał, bo jeśli nie, to Pana Boga odłożysz gdzieś dalej od siebie i wypełnisz sobie czas czymkolwiek z dóbr tej ziemi, ale Pan Bóg straci na znaczeniu lub będzie musiał poczekać. I u wielu ludzi Bóg czeka latami, aż nadejdzie Jego godzina, aż grzesznik Boga zapragnie. Latami. Wtedy człowiek Niszczy swą wiarę i żyje w marnych relacjach ze światem, a zwłaszcza w relacji ze sobą, czyli w takim przełykaniu smutku, kiedy ma pretensje, bo się wiele nie spełniło, bo jest mu źle w chwili bieżącej, bo czuje się użyty czy wykorzystany, a nie przyjęty czy obdarowany. Na rozmaity sposób można sobie krzywdę czynić. Gdyby wróciło Boże myślenie u wielu ludzi, jakże inne byłyby obyczaje w relacjach z ludźmi. A tak zachwyt nad stworzonym światem przysłonił Boga wielu ludziom. I komu świat Boga przysłonił, to ten Boga pod uwagę nie bierze i z Bogiem się nie liczy. Wystawia siebie do podziwu, do przyznania racji, do obdarowania. W tym celu, aby było jednak lekko, łatwo i przyjemnie. Czyli żeby sobie znaleźć i uczynić namiastkę nieba na ziemi. Nieba na ziemi nie będzie. Ci, którzy nagromadzili wiele dóbr, <clears throat> czyli za dużo, ci, którzy się odgrodzili od świata biednych murami, alarmami, ci, którzy używają świata na wysokim poziomie, są śmiertelnikami. Tyle ich co do śmierci. W chwili śmierci grzesznik traci wszystko. I te wszystkie łupy, zdobycze wypracowane i ukradzione mogą przeciwko niemu świadczyć i ich straszliwie obciążyć. No, gdy człowiek jest wewnętrznie przeniknięty samozakłamaniem i samostanowieniem, to jest niebezpieczny dla otoczenia, jak i dla siebie. Dla siebie, bo się może potępić, a dla otoczenia, bo może kogoś w wypadku drogowym zabić przez nonszalancję, przez nieroztropność, jak to w wielu przypadkach ma miejsce. Gdy człowiek nie ceni swego życia, to jakże będzie szanował drugiego człowieka? Zamieniać będzie życie na grzech, a miało być inaczej. Módl się o to, by dał Ci Pan Bóg cierpliwość do życia i mądrość. Cierpliwość, byś się nie załamał, mądrość, byś się nie mylił. Proś Pana Boga o te dary, które są Ci bardzo potrzebne, do tego byś się rzeczywiście uświęcił i to jak najmocniej, jak najszybciej, bo po to żyjesz. Ziemia to wstęp, ziemia to sen.
Ziemia to próba, życie życia to dopiero u Boga w wieczności, tam gdzie jest Ci zgotowane miejsce, patrz. Jest Ci zgotowane miejsce, czyli rola, radość, triumf od założenia świata. Nie było Cię, nie było, nie wiadomo od ilu miliardów lat, a byłeś przewidziany i teraz istniejesz. I teraz jest Twoje 5 minut, teraz jest Twoja godzina, teraz jest Twoje wszystko. Teraz masz wybrzmieć. Twoje życie ma być jakiegoś rodzaju eksplozją miłości wobec ludzi, zawierzenia się Bogu, abyś dopiero w tym stanie takiego podźwignięcia się, takiego daru, takiego szaleństwa wiary, byś zdobył Boga i siebie ocalił. W przeciwnym razie będziesz nosił żałobę po sobie, po przeszłości, lęk przed przyszłością, będziesz konsumował swoją niepewność, no i będziesz chciał zatrzymać swoje młode lata. Ale to są wszystko pozory. Niech Ci z Bogiem będzie wszystko, to ze światem będzie Ci wszystko jedno. I wtedy świat Ci nie zaszkodzi. Nie będziesz nieprzenikliwy dla trującej duchowości świata, ponieważ nie ulegniesz wpływom i zgorszeniu, lecz pozostaniesz w wierności Bogu dla ocalenia siebie na wieczność.